Witamy serdecznie na kanale INEE Automatyka. W dzisiejszym materiale zajmiemy się nawiązaniem komunikacji ze sterownikiem S5 w środowisku PG2000. Zrobimy kopię zapasową programu ze sterownika, wyczyścimy jego pamięć, a następnie wgramy nowy program. W programie PG2000 nawiązywanie komunikacji ze sterownikiem za pomocą adaptera S5-LAN jest szybsze i prostsze niż w klasycznym STEP5. Aby to zrobić, przechodzimy do opcji i wybieramy interfejsy. Następnie możemy wybrać port komunikacyjny, pod którym program zadeklaruje sterownik, wybrać odpowiednią kartę sieciową oraz wpisać adres IP naszego adaptera. Aby wykonać kopię zapasową programu, przechodzimy do paska na górze, wybieramy File, następnie Open, a potem PLC. Otworzy się okno z aktualnym programem sterownika, który jest w trybie online. Następnie z górnego paska ponownie wybieramy File, potem Save As, a na końcu File. Tym razem otworzy się okno służące do zapisu programu na dysku, w którym nadajemy mu nazwę. Wybieramy lokalizację, w której chcemy zapisać program, określamy format pliku, a następnie klikamy Zapisz. Aby wyczyścić pamięć sterownika, najpierw przechodzimy do trybu Stop, a następnie z górnego paska wybieramy funkcję PLC i opcję Usuń PLC. Aby wgrać nowy program na sterownik, w górnym pasku wybieramy File, następnie wybieramy Open, a potem File. Następnie w otwartym oknie pliku zaznaczamy bloki, które chcemy wgrać na sterownik, a następnie używamy ikonki Transfer Blocks to PLC do ich przesłania. Po wgraniu programu, przesłane bloki powinny być widoczne w oknie sterownika. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak przejść do trybu Run i cieszyć się działającym programem. To już wszystko na dziś. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj ten kanał. Zachęcamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej inee.pl. W przypadku jakichkolwiek problemów lub pytań, zapraszamy do kontaktu mailowego pod adresem info@inee.pl.